Powitać wszystkich. Dzisiaj tak nietypowo, bo jestem sobie na takiej właśnie gimnastyce. Tak, tutaj właśnie na takim osiedlowej siłowni. Najważniejsze, że za darmo i najważniejsze, że jest. Słuchajcie, taki temat po prostu, no, sprawność fizyczna, tak, dbanie o tą sprawność fizyczną, o tę kondycję. Również warto uwzględnić to, a nawet trzeba uwzględnić to w naszych przygotowaniach preperskich i w ogóle w przygotowaniach. Zawsze może być tak, że będziemy musieli ewakuować się ze swojego miejsca zamieszkania. Nie każdy dysponuje samochodem, nie każdy dysponuje rowerem, a nawet jeśli dysponuje tym rowerem, to też potrzebna jakaś kondycja, żeby po prostu się na tym rowerze poruszać. Także no, może się zdarzyć, że będziemy musieli na piechotę iść pięćdziesiąt kilometrów, załóżmy, tak? No i co, padniemy potem po drodze? No raczej nie padniemy, wiadomo, lepiej, lepiej się do tego dobrze przygotować. No w ogóle y, też kondycja fizyczna jest bardzo potrzebna, wyrabianie tej kondycji fizycznej jest bardzo potrzebne, chociażby w aspekcie, gdybyśmy musieli na przykład zastosować samoobronę. Tak, no raczej człowiek, który całe życie spędza na kanapie, y, stojąc w starciu z człowiekiem, który jest zwinny, sprawny, a przede wszystkim też silniejszy i młodszy, no to mm, może to się dla takiego kanapowca źle skończyć. Dlatego też ja te bardzo zachęcam Was do aktywności, nawet takiej, nie wiem, jazdy na rowerze, chodzeniu na piechotę, zamiast windy wybierzmy sobie schody, a na pewno to nam zaprocentuje. I bardzo wa- ważne, to co powiedziałem, też trzeba to wpisać w aspekt przygotowań na czasy trudne, niespokojne. Nie tylko woda, nie tylko żywność, nie tylko ogień, nie tylko schronienie, nie tylko apteczka, ale też właśnie sprawność fizyczna. A sprawność fizyczna też polega na, daje nam też to, że może, może z tych apteczek również nie będziemy musieli korzystać. Także bardzo Was zachęcam do tego. O, ja się tu odbijam teraz. Oj, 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 oj. No właśnie. Trochę nogi bolą. A potem idę na to. Chociaż tego nie lubię. Orbitreka nie lubię. Ale nie ma rowerka tutaj. Natomiast też można fajnie sobie yy, poćwiczyć. Z mojej strony wszystko. Trzymajcie się, komentujcie, dawajcie łapki w górę, polecajcie, subskrybujcie. Będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się.